Każdy rodzaj wyścigów, czy to długi dystans, czy sprinty, mają taki sam scenariusz. Najpierw jest rejestracja kierowców, czyli sprawdzanie licencji, później kierowca udaje się na badanie techniczne, sprawdzanie ważności homologacji swojego sprzętu. Właśnie sprawdzają nam, czy licencję mam ważną, ale mam ważną, bo PZMOP mi wydał nówka sztuka, proszę, z numerem 15. Tu jest znaczek, że jest ważna na ten rok. Idziemy dalej. Auto sprawdzone, zatankowane, kombinezon mam ważny, z homologacją, naklejka na kasku jest, system i łączność z bazą założony. Dlatego teraz mogę udać się na moją sesję treningową, 40-minutową, przed jutrzejszym wyścigiem.